Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jestem Donia i dzisiaj zapraszam was na vloga. Dzisiaj, jak widzicie, zaczynamy od tego, że w ogóle jedziemy sobie. Jest piętnasta trzydzieści, a jest tak ciemno, jakby była siedemnasta, że zapaliłam tam lampkę, żebyście mogli mnie chociaż trochę widzieć. Jestem ubrana na cebulkę. Tutaj mam koszuleczkę pod spodem i na to mam taki polar biały. Pojedziemy na łyżwy, już dawno nie byłam na łyżwach. E, także nawet, że nie pamiętam kiedy. E, I tak, jestem ubrana bardzo na cebulkę. E, tutaj mam takie białe skarpeteczki, zakładam moje czarne buty z futerkiem. E, i, I co, mam takie włosy pół spięte, pół rozpuszczone, dlatego że tak mi będzie chyba wygodniej. I, i będę dla was nagrywać, słuchajcie. Więc mam nadzieję, że się cieszycie. E, I tak.
I zobaczyć, że ten bilet trzeba wziąć.
Zobaczcie, jakie mam światło ładne tutaj.
Zostajesz tu?
Aha.
No i fajne światło dalej, pozdro.
Poszła tam jakaś pupka. Nie wiem, czy było go widać, ale jesteśmy już w... No, tutaj lepiej widać wszystko. E, Jesteśmy już w Toruń City. I idziemy na lodowisko, później idziemy coś zjeść, a później mam nadzieję, że zrobimy taki koszyk tutaj do samochodu, żeby tutaj były wszystkie najpotrzebniejsze mi rzeczy, czyli jakieś gumki do włosów w razie co, kocyk i chusteczki. Czekajcie. Inne takie sprawy. Wiecie, o co chodzi, takie najpotrzebniejsze artykuły. E, A teraz tak się prezentuje mój outfit. Nic nie widać pewnie.
Ej, ale ładne zdjęcie. Masakra. A weź telefon.
Fajnie.
Fajnie.
Wow. Tutaj widzicie paznokcie?
Padaj.
Serdeczny jest pusty nadal. Także nie wiem.
Ale fajne, fajny paznokieć na serdecznie, nie?
Aha. No to tak zazwyczaj jest na lodowisku, nie? Teraz weszliśmy na górę, ja tu nie byłam nigdy. U góry.
Ej, to będzie miniaturka tu. Tak. Hell yeah! Nagraj ten, ten wóz nagraj.
Patrzcie, patrzcie widzowie. Tutaj jest jakiś mecz zero zero czegokolwiek. I don't know, nie, nie znam się.
Jebać.
Tutaj ustawka, ustawka ludzi.
Znaczy, wytniemy to. Oj, szykuje się ustawka.
Łańcuszek. Łańcuszek ludzi, patrzcie, aż tam będą się bić, a tutaj są...
Tu będą się bić.
<laughs> Tu będą się bić.
Patrz, ile w ogóle radiowozów teraz widzę.
Tam jest policja, radiowóz jeden, drugi, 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 drugi.
Tu widzisz ile?
I ostatecznie nie trafiliśmy na ten parking. I Szymon się cieszy.
No dobrze, coś tu.
Szymon się cieszy, że nie trafiliśmy.
Wonder.
Wróciliśmy do samochodu. I muszę wam powiedzieć, jak tutaj ładnie pachnie w tym Civicu, bo jest to... Tada! Ja to kupiłam. Mój tata, jak byłam mała, zawsze to kupował do tira i do samochodu i w ogóle. I zapomniałam już, jak to pachnie, bo teraz mamy z Indigo w Volvie. Ale kupiłam dla Szymka. Uuu, taki piękny. I tak to ślicznie pachnie. Prawda, Szymku?
Tak, jest najlepsze, dziękuję.
Powiedz, że dzięki mnie, dzięki mnie twoje życie jest zapachowe.
Zapachowe.
Patrzcie, tam jest Toruń Plaza, ale my jedziemy do... <laughs> do Trójcy. Rossmann, Pepco i Action.
Nie.
Tak? Wow. A może pójdziemy na Domino's Pizza?
Ej, z jakim to...
Ja bym, ja bym ogólnie coś zjadła w sumie.
Jesteśmy głodni, nie? Ale Domino's, a może na...
Ale jeszcze nie. Sobie. O. A to? A to? Pięknie.
To gra.
No <laughs> tak, to gra. La, la, la. Do tego pana w niebieskim i tego pana w niebieskim.
No to ja... Ej, to są ma niebieską tu.
E, koszyk. Uuu. Uuu.
Mojej wyobraźni.
Uło. Co? <laughs> Mnie szczypią, mam y, zaczerwieniony drugi dzień. Jakbym co najmniej coś, jakbym coś przynajmniej paliła, ale nie palę.
Mm.
Tyle jedzenia tam i żadno nie jest tym, czym bym chciała.
Dobra.
Moi drodzy, my już po jedzeniu. Yy, I ogólnie to nie zjadłam za dużo. Jakie one się kręcą. Widziałeś to? Wedel? Dobra.
cztery złote dopiero.
No właśnie.
Nie. Nie, nie, nie.
Mamy dzieci. Mamy paragon. Mam brudnego buta? O nie.
Co za paragon?
Mm. <laughs> Nie wiem.
Co za paragon?
dwieście dwadzieścia... Gdzie my zapłaciliśmy dwieście dwadzieścia pięć złotych? A to ty zapłaciłeś na Circle K.
Ciekawe. Ja zapłaciłem.
<laughs>
Czyli, a, jak ja, to już nie my.
Moi drodzy, jesteśmy już... Yy...
Wszystko?
Jest tak, jesteśmy już... W... Albo poczekaj, ja naleję wodę, tutaj ją przeleję.
Jesteś super.
I po prostu...
Nagrywasz.
A, no tak, zapomniałam.
Ja pierdolę.
<laughs> Jest...
Tak zakręciłaś, że nie mogłaś odkręcić?
Jest... To mama mi <laughs> zakręcała rano.
Power.
E, jesteśmy już po wycieczce naszej krajoznawczej.
Mało nagrałaś, no?
Mało nagrywałam, ale ja chcę coś jeszcze sobie dograć takiego...
Czemu?
Takiego, you know...
Spokojnego.
Takiego ze spokojnego życia z paznokci i w ogóle z tygodnia. Żeby nie było, że nagrywam tylko na wyjazdach, pokażę wam trochę mojej codzienności.
O, jesteś taka fajna.
Chociaż jest trochę nudno w mojej codzienności, bo ja dosłownie cały czas robię pazy, ale...
A ja?
To było na tyle, jeśli chodzi o ten dzień. Kupiłam sobie buty, których wam nie pokazywałam, to może wam pokażę, ale są takie fajne na promocji, jak za darmo. sto czterdzieści chyba pięć złotych za nie zapłaciłam. No powiem, mówię wam, za darmo. I, yy, i koszuleczkę, ale to tam nie będę wam pokazywać, ale buty. Buty są sztos. Prawda, Szymek?
Tak. Smash.
Smash. Y, so, yeah.
Where's my gufon? Jest mi to.
Tyle nie mało, różowe gęby, że się stało.